Cześć, tu MacVolterr. Witam w trzecim już z kolei odcinku Świat Minecrafta. Więc tak, tak jak obie- obiecałem ostatnio... O, kurczę. Ha, lawa. Dobrze, że tu nie wpadłem. Czekajcie. Lepiej to zasłonię. Ale to sobie zrobię, że tu jest ta lawa, to może tam jeszcze zejdę. Ehm, tak jak wam obiecałem, w tym odcinku już kończę to okradanie tej wioski. E, i, i wyruszam szukać jakiegoś fajnego miejsca do zamieszkania. O co mi chodzi? Znaczy, o jakie miejsce mi chodzi do zamieszkania? Najchętniej to jakiś właśnie fajny domek. E, Boże, domek to sobie zbuduję. E, najchętniej fajne wzgórze, żeby niedaleko była też woda. Nie wiem, to może być jakikolwiek zbiornik wodny, w sensie jezioro, e, takie morze. No tutaj to się rozróżnia tylko wielkością. A więc mi chodzi o taki średniej wielkości. Bo pod wodą też coś prawdopodobnie potem zbuduję. Kurczę. Tutaj to chętnie zejdę. A tutaj co tu się dzieje? Czemu to jest tak? A, okej, okej. To się po prostu jeszcze ładowało. Zastanawiałem się, dlaczego tam jest tak ciemno. Okej, jeszcze trochę węgla. Tego mnie nauczyły filmiki J J Jokera, że węgiel jest bardzo ważny. Jak on to mówił, wungiel. Ale poważnie, to się przydaje zawsze na początku gry i już później również. O, tutaj jeszcze widziałem. Tam był węgiel, zaraz go... O, jest. Sorry, że to jest takie zbieractwo przez te pierwsze odcinki, ale potem już tego nie będzie, bo już będę miał nazbierane surowce. No w każdym razie taka seria ma być przygodowa, przynajmniej z mo- takie jest moje założenie, żeby zrobić z tego serię w miarę przygodową. Także myślę, że właśnie takie zbieractwo i to, że jeszcze się nie osiedliłem, to jest, to jest póki co fajne, bo, bo jest to w miarę ciekawe. Znaczy, jest to jeszcze w miarę, powiedzmy, przygodowe, bo, bo to zbieranie tego drewna i tak dalej to nie jest ciekawe i sorry was za to. Tyle, że potem już nie będę musiał ścinać drzew, bo to jest też fajne. E, właśnie pod tym względem, że jak ja potem będę chciał mieć ładny krajobraz, będę chciał mieć drzewa dookoła mojego domu, to przynajmniej nie będę ich musiał ścinać, ponieważ będę miał to wszystko, co tutaj zebrałem. Ale macie...
Jeżeli się trochę już denerwujecie tym zbieraniem, to macie rację. Ja już to zaraz kończę. Poza tym trochę się obawiam, <laughs> trochę się obawiam tego, że jeżeli... Um, no nie chciałbym, żeby tak się stało. Jeżeli by teraz mnie ktoś zabił, znaczy zginąłbym z jakiegokolwiek powodu, no to byłbym naprawdę zły, bo, bo dużo czasu mi zajęło to zebranie tego wszystkiego. E, tych wszystkich rzeczy, także już, już, już stąd wychodzę, ziomy. Na razie dzięki za wszystko. Trochę nadużyłem waszej gościnności. Okej, co ja mam ogólnie w tym ekwipunku? Dużo ziemniaków, dużo sadzonek, sporo marchewek, jeden, jedno pióro. No dobra, na razie je zachowam, bo mam jeszcze miejsce. To, kurczę, tutaj takie drewno jest mi niepotrzebne, pojedyncze. Tutaj mam dużo drewna. Dobra. Jak tam jest z dniem? No i znowu ma się ku zachodowi. Wiecie co? Już ostatnia noc w tej wiosce, bo jak widzicie już się nawet ciemno robi. Um, I użyję łóżka oczywiście, pójdę spać, wstaję rano i wyruszamy w, w drogę. O, fajna ta chatka. Nawet jest crafting. O, ktoś tu mieszka? Nie. Czy pewnie tak, ale myślałem, że teraz będzie wchodził tutaj do mieszkania. O, muszę jeszcze poczekać. Można sobie wyjrzeć. Ładnie mają. Zachód słońca, wszystko jest. Czemu to jest jakaś... A, ten stolik jest zrobiony z płytki nacisk. Co tam? Dzisiaj u ciebie przenocuję. Okej, wakey, wakey. Dobra. No, nic dziwnego, że się obudził, jak tak trzaskają tymi drzwiami. Okej. To na razie już teraz serio dziękuję wam za wszystko. Eee, wyruszam w dalszą drogę. Wiecie co, nie chcę tam, a może i tam pójdę. Obawiam się po prostu tych drzew. O, ona zjadła trawę. Ha. A, to tym. Okej. Ta się, ta się jeszcze niczego nie spodziewa. Ciach. Okej. Tutaj widzę trochę pustyny, nie? Albo po prostu to jest plaża. Tak tylko patrzę, czy jakiś creeper się tutaj nie skrada, ale nie. Bo naprawdę nie chciałbym teraz zginąć z tym całym ekwipunkiem. Znaczy nie pamiętam, czy to, czy tak... O kurde.
Słyszałem zombie. O, pająka. Kurczę, niedobrze. E, wiecie co, nie wiem, czy teraz tak, na, czy tak jest, że e, respawn, punkt respawnu się zmienia, jeżeli e, gdzieś się pójdzie spać w łóżku, to tam jest twój aktualny punkt respawnu. Nie wiem, czy to właśnie jest aktualne, e, bo jeżeli tak, to e, no to to jest fajne moim zdaniem. Bo można, fajnie. Um, znaczy, bo jeżeli na przykład będę już w tamtym domu mieszkał gdzieś, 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 jeszcze nie wiemy gdzie, no to już nie będę się respawnował tam, gdzie na początku, a, a może mi się zdarzyć, że zginę. Po, ale po to mam ten dom, żeby tam, żeby tam już się też respawnować. Chciałbym, żeby tak było. Także, także zobaczymy. W każdym razie mówię, na razie tutaj się boję trochę tych creeperów. O kurczę. Ej, to jest... Doszedłem na sam początek. Tutaj byłem na samym początku. To świetnie, świetnie, świetnie. Ale tutaj... Tutaj nie chcę mieszkać, bo to są jakieś dziury w ziemi. I poza tym nie ma tego ładnego krajobrazu, o którym wam mówiłem. Którego wymagam. Od miejsca, w którym mam zamiar zamieszkać. W takiej puszczy, w puszczy to nie ma co. Bez przesady, nie mam aż tak miejsca. Znaczy nie mam aż tak dużo czasu, żeby się przedzierać przez ten las, żeby go całego, cały wyrąbać, czy nawet w, w części jakiejś. A, a musiałbym, bo inaczej nie miałbym jak tu zamieszkać. Nie miałbym gdzie domu postawić. No i dobra. To w takim razie dalszy ciąg wędrówki. Ojej. Mam nadzieję, że za tym lasem pojawi się coś, coś takiego pięknego, co mnie tak urzeknie. Że tak tutaj chcę postawić dom. Posadzić drzewo i założyć rodzinę. W innej kolejności. Przynajmniej... O Jezu. Co to jest za... Takie teraz lasy zrobili w tym Minecrafcie, że ja tutaj... No nie, no naprawdę łatwo jest się tu zgubić. O, tutaj już śnieg. Tutaj był las tropikalny, teraz śnieg. Śnieg. E, i... I cóż.
I tutaj też bym chyba nie chciał mieszkać. W takim śniegu. Na jakiejś Syberii minecraftowej. Ale jest, jest właśnie taka dosyć wysoka góra, na którą właśnie wchodzę. Więc może uda się z niej dostrzec jakieś piękne miejsce. Dobra, sama ta góra jest taka wielka, że, że już prawie nic więcej mi się nie pokazuje. O, całe połacie śniegu. Kurczę, jakiś, jakiś pech. Bo zdarzały mi się mapy, że naprawdę... Zdarzały mi się mapy, że naprawdę tylko się... E, tam, gdzie się zre-, zrespawnowałem. Kurczę. Zdarzały się mapy, gdzie się tylko zrespawnowałem, już miałem, znaczy pojawiłem na samym początku gry i patrzę i bardzo ładnie. Tutaj chętnie postawię dom. I to już było nie raz, a ta mapa jest jakaś chora. Skąd się wzięły takie kaniony w tej grze? I to nie jest ten sam, który na początku, bo już tym razem aż tak bardzo nie mogłem zabłądzić. I tam nie było śniegu. A ten kanion nie daje mi przejść. Tutaj też bym nie chciał zamieszkać. Dobra, możliwe, że tam jest za chwilę jakieś przejście. Ale ja już wolę... O kurczę. Po co ja to zbudowałem? Niechcący tak. No w każdym razie. Przebyłem ten kanion i teraz idę dalej. Mam nadzieję, że znajdę w końcu moje upragnione miejsce. No tak, kolejna góra. O, coś tu się wyłania, ale to wszystko jest w śniegu. Ale to już ciekawsze niż te wszystkie równiny. Poza tym z tej góry to już naprawdę można się będzie rozejrzeć i znaleźć jakieś ciekawe miejsce. Taka skóra i wszystko się, się bardzo przyda. Wiecie co, zrobiłbym sobie zaraz zbro... Albo to już jak będę szedł spać, bo już mam trochę skór, to sobie zrobię potem zbroję e, i będę mógł... Znaczy będę miał większe szanse przeżycia wybuchu creepera, chyba. Czy to też tak nie działa? W sensie creeper wybucha tak mocno, że, że to go nie powstrzyma. To by było smutne.
Bo naprawdę ja wierzę w takie coś, że mogę przeżyć dzięki zbroi. I nie stracić wszystkich moich przedmiotów. Okej. Jestem na górze tej góry. No i wszędzie jest śnieg. To są żarty jakieś. A ja muszę zjeść... Dobra, teraz się uda marchewę, nie? Tak. Wcina. O! Ale wiecie co? Mimo że tu jest śnieg, to... To tam nie ma śniegu, na wprost. O tu. I... A nie, bo to są te drzewa, które też ciężko jest tam założyć, ale te góry. Te góry są naprawdę niesamowite. Ja tam idę. O, i tu jest creeper. I co teraz? Nie chcę wszystkiego stracić. Nie chcę wszystkiego stracić. One nie chodzą jakoś parami? Proszę, powiedzcie, że nie. Wiecie co? Muszę zrobić to, co wam wcześniej mówiłem, bo to by się, to się może w końcu źle skończyć. Eee... Tylko co ja mówiłem? Zbroję. Dobra, to jakoś jeszcze ogarnę. To jest tylko hełm. Na hełm mi tylko starczy. No dobra, zawsze coś. On jest zawsze taki stylowy wyjątkowo. Okej. Dobra, dobra. Już, już ludzie się nie denerwujcie. Teraz... O cholera. Teraz idę w stronę tych gór. I jestem prawie pewny, że wejdę na przykład na taką górę i po jej drugiej stronie, po jej przeciwnej stronie będzie piękne, bezśnieżne środowisko. Piękny teren bez śniegu. O! I tam widzę nawet po wodzie, widzę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No teraz już mi się schowała trochę ta woda. A dobra. Źle spojrzałem, czyli po drugiej stronie tej góry jest co prawda woda, ale to wszystko jest w śniegu. Jest wszystko zaśnieżone jak, jak mało co. A poza tym ta góra jest taka stroma, że tutaj ciężko by było coś zrobić. Kiedyś Sorki. E, kiedyś praktycznie pierwszy raz, kiedy w to grałem, w Minecrafta, stworzyłem taki fajny dom. Właśnie na takich górach. Było to połączenie między dwoma górami. Naprawdę fajnie mi to wyszło, moim zdaniem. Aha. Aha. Ej, patrzcie, jaka to jest fajna dolina. To jest taka... Tam są góry, tu są góry. Fajne to jest, tylko że teraz muszę się schować na noc. Znowu. A miałem już naprawdę nadzieję, że... Miałem już naprawdę nadzieję, że tym razem znajdziemy to miejsce. Znajdziemy nasze miejsce na ziemi do zamieszkania. Ale to jeszcze nie był ten dzień. Okej. Aha, bo to jest to dziadostwo. Tego tak nie lubię. Tego surowca. Dobra. Mam nadzieję, że teraz jak się obudzimy, znajdziemy to miejsce. Dobra. Okazało się, że się trochę zagapiłem. I tą ścianę rozrąbiemy już w następnym odcinku, który mam nadzieję, że w końcu przyniesie jakieś rezultaty, czyli znajdziemy fajne miejsce. Trzymajcie kciuki. Do zobaczenia.